O, jaki tutaj...
O, o, jakaś pomyłka.
No właśnie, nie, bo to taki wjazd. No ale jakoś to dziwnie wygląda. Tak, no źle, źle.
O!
Źle pojechali, już tu w ogóle już źle byli.
Tak, nie powinni być.
Ależ wtopa, to tak pilot poprowadził chyba, no bo przecież kolarze jadą za motocyklem, za jakimś pilotem, który ich pilotuje.
No. Niespodziewana sytuacja, no żadnych barierek.
Ale numer na takim, na takim wyścigu.
No ale żeby się teraz nie zderzyli.
No tak, tamci będą z jednej strony skręcać, a ci nagle z drugiej, a Luis Leon Sanchez pojechał, miejmy nadzieję, że dobrze. Ale to sporo wracają, no to oni teraz już będą za peletonem. To ci, co uciekali, to ci, co uciekali, to teraz będą za peletonem, będą gonili.
No ależ wydarzenie.
No coś nie...
Taka sytuacja to po raz pierwszy widzę w tak...
Ale tu już wszyscy są zniechęceni tym faktem. No tutaj Nibali tyle się natrudził, aby przeskoczyć do ucieczki.
I tu właśnie się zdziwiłem, że ze samochody tutaj stały, on przy tym zakręcie już było coś nie tak.
No i tutaj Teuns, no kolarze... No właśnie.
Jeśli podobał Wam się ten film, subskrybujcie nasz kanał, aby otrzymać powiadomienia o nowych produkcjach.